Witam na kanale Ograć Bukmachera. Wczorajsze wszystkie trzy typy weszły. Jesteśmy do przodu. dwieście trzydzieści sześć złotych wygrane. Tak, Napoli oczywiście kupon każdemu zawaliło, ale straciło aż trzy bramki. Wynik był trzy jeden dla Werony, także dwie bramki wpadły. Celta z Eibarem zremisowały jeden jeden, także typ na plus. No i Leicester rozgromiło Brentford, tak jak sądziłem, też jeden trzy dla Leicester. Także bardzo fajnie, lecimy z kuponem numer dwadzieścia jeden. Tak oto prezentuje się kupon numer dwadzieścia jeden. Gramy o sto siedemdziesiąt dwa złote pięćdziesiąt groszy. I tak, wybrałem trzy zdarzenia, jak zwykle. Polska z Niemcami, jest to piłkę ręczną mecz. Myślę, że tu nie wpadną pięćdziesiąt, że nie wpadnie pięćdziesiąt osiem bramek. A dlaczego? No to jest mecz już praktycznie o pietruszkę, o nic nie gramy. Niemcy też. Awans już jest niemożliwy dla jednej i dla drugiej drużyny. Także raczej będą takie rzuty z daleka, takie, e, takie wiadomo, z daleka to są często niecelne. Nie będą grali na siłę. Wiadomo, Polska ma dobrą obronę, Niemcy też. Więc raczej będą się skupiały obie drużyny na po prostu rozegraniu tego meczu, a nie na wbijaniu jak najwięcej bramek. Polska nie wbijała dużo bramek rywalom. Tu spotkanie musiało się skończyć bardzo wysoko. Niemcy musieliby zrzucić trzydzieści ponad bramek, Polska też około dwudziestu siedmiu, ośmiu. Nie sądzę, żeby aż tyle bramek padło. Kurs na to zdarzenie bardzo fajny, jeden czterdzieści siedem. Następne spotkanie jest to Athletic Bilbao z Getafe i tu wybrałem dwie bramki. Super kurs na dwie bramki, bo aż jeden sześćdziesiąt dwa. <laughs> Polecam go brać. Athletic Bilbao dużo strzela. Ostatnio Barcelonę ograł w Superpucharze. Wcześniej Real, normalnie Athletic Bilbao to wcześniej kiedyś grał zawsze defensywnie, a tu pokazał klasę i rozgromił dwóch rywali, chociaż po dogrywce, ale pokonał Barcelonę. Pokazał charakter i właśnie Athletic Bilbao tu może postrzelać gole Getafe, choć Getafe wiadomo, gra defensywnie, ale myślę, że dwie bramki to jest możliwe. Jak na taki kurs to biorę to i już. No nie, to nie jest kurs jeden dwadzieścia, jeden trzydzieści, tylko aż jeden sześćdziesiąt dwa, dlatego polecam go brać. A Atletico dużo strzela, także traci. No, także warto. No i ostatni typ jest to Portugalia Belenenses z Tondelą. I tak, tutaj też jest y, Liga Portugalska jest bardzo underowa, ale Belenenses jest drugą drużyną od końca. A Tondela jest na fali, strzela dużo bramek, nawet faworytom. Także liczę tutaj na dwie bramki, też jest fajny kurs, jeden czterdzieści pięć obecnie. Także fajne trzy kursy. Najbardziej ciekawym właśnie jest to Athletic Bilbao, bo strzela dużo goli i taki duży kurs na dwie bramki, no to jest bardzo fajnie. I tak, kurs ogólny trzy czterdzieści pięć, stawka pięćdziesiąt złotych, do wygrania sto siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt. Także polecam to grać. Ko-, konkurs jak zwykle. Proszę o wytypowanie minuty pierwszej bramki i dokładnego wyniku meczu Athletic Bilbao z Getafe.
Kto pierwszy trafi i dokładnie trafi minutę, wygrywa pięćdziesiąt złotych. Oczywiście zero zero wynik nie bierzemy pod uwagę. A także chciałem dać ogłoszenie, że już niedługo będzie wspierający kanał i będą łatwiej do wygrania pieniądze w konkursach. Także subskrybujcie, lajkujcie i grajcie o te pięćdziesiąt złotych. Także powodzenia i zieloności.